24 sierpień 2022 i dostajemy kolejną niesamowitą aktualizację w dziejach Counter-Strike'a Global Offensive. Zaczynając od dołu, mamy tutaj dużo zmian na mapach, to znaczy aż tyle jest poświęcone tym nowym mapom, które ostatnio dostaliśmy. Tak na dobrą sprawę po tygodniu Valve coś tutaj zmieniło, także spoko, na tym się będę jakoś spuszczał, no bo szanujmy się. Jeżeli chodzi o ciekawostki, to została dodana oczywiście nowy Music Kit, tak na dobrą sprawę. Co ciekawe, przewidziałem to 3 albo 4 odcinki temu, że Valve może się pokusić o coś takiego właśnie powiązanego z jubileuszem właśnie dziesięciolecia. Co prawda formalnie nie jest to w żaden sposób urodzinowy Music Box czy coś takiego, tylko po prostu Valve wprowadziło nowe 6 muzyczek. Super. Bardzo chciałem zwrócić uwagę na pierwszą z nich, która jest właśnie tutaj autorstwa FreeClicks Filipa. Jeżeli nie wiesz, co to jest, to jest ponad milionowy twórca na YouTubie, który zajmuje się właśnie tematyką Counter-Strike'a Global Offensive i robi naprawdę ciekawe treści od takiej strony bardziej technicznej, takiej skillowej, coś takiego. Także jeżeli Ciebie to interesuje, to serdecznie do niego odsyłam. I co jeszcze się tutaj pojawiło? Została dodana mała wiadomość, że jeżeli Twój ekwipunek zbliża się do osiągnięcia bariery 1000 właśnie to itemów, to wtedy dostaniesz o tym powiadomienie. Sztos, naprawdę to jest taka, taka zmiana, że trzeba było tutaj zawrzeć. Kolejne jest coś takiego, że jeżeli ktoś nie dostał właśnie tego coina ze względu na to, że miał przepełniony ekwipunek, no to powinien tak na dobrą sprawę go znowu dostać. I tu zaczyna być dość ciekawie, gdyż możemy zobaczyć, że Valve znowu tutaj miesza, jeżeli chodzi o status Prime i non-Prime. Pierwszą ważną zmianą jest to, że użytkownicy właśnie z tym Prime statusem mogą zapraszać tylko i wyłącznie przyjaciół ze Steama. Okej, szczerze powiedziawszy nie wiem, czemu to miałoby służyć. Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to coś takiego, że jeżeli ktoś gra z jakimś boosterem albo jakimś smurfem, który właśnie tego Prime'a nie ma, to że może go wtedy zapraszać bez dodania do znajomych, a wiadomo jest, że jeżeli twój znajomy jakoś tam dostanie waka, no to wtedy też tobie jakoś tam cofa te rangi, jeżeli na przykład dużo z nim rozegrałeś. Możliwe, że była to jakaś luka, którą właśnie Valve właśnie w ten sposób wypełniło. I mamy jeszcze jakiś ograniczony wygląd profilu, jeżeli ktoś tego nie ma Prime'a, znaczy jeżeli ktoś ma Prime'a i widzi kogoś, kto nie ma Prime'a, to widzi go w jakiś ograniczony sposób. No okej. Następnie jakieś zmiany, jeżeli chodzi o Steam Controllera i bardzo nieznacząca zmiana w postaci jakichś zablokowanych ziomków, z którymi graliście. Okej. Co do samych Music Kitów, przejdźmy sobie, bo może to was akurat zaciekawi. Póki co nie wylądowały one jeszcze na Steam Markecie, aczkolwiek w grze może kupić jakoś za 22-26 zł, także o tym myślę, że warto wiedzieć. Na chwilę obecną, jak widzimy, na markecie tutaj żadnej informacji nie ma, natomiast inaczej jest, jeżeli chodzi właśnie o te muzyczki. Widzimy, że najlepiej póki co siadła właśnie oczywiście ta muzyka Free Clicks Filipa, o której to tutaj wiadomo jest, że jeżeli jest milionowy twórca, który dziś się naprawdę dobrze ma dość mocne community, na zasadzie dość żyte, to wiadomo jest, że tutaj to musiało odcisnąć swoje piętno i właśnie w postaci najwyższej ceny za takowy to właśnie soundtrack to się odbija. Możemy zobaczyć, że najtańsze, o przepraszam, tu jeszcze jest jeden jakiś hidden gem normalnie na samym końcu się tutaj znalazł za 77 zł. Okej, czyli że w takim razie otwierając to mamy tak na dobrą sprawę, jeżeli to kosztuje 26 zł, to mamy tylko jeden przedmiot, który faktycznie jest droższy, no i wiadomo, tutaj może jeszcze, jeżeli byś trafił w StatTraku tego Free Clicks Filipa, to wtedy. Także czy opłaca się to otwierać, na to sobie odpowiedz sam, aczkolwiek jeżeli tutaj jest tylko jeden przedmiot, no to może to być dość średnie.
Jest to tak na dobrą sprawę czwarty Music Box. Jeżeli sobie patrzymy na poprzednie, jeżeli byś był ciekawy, co się dzieje z ceną, to weźmy sobie może, nie wiem, tego Mocha Petal, bo czemu by też nie. O, można sobie otworzyć nawet, super, ale fajny feature, naprawdę, już sobie aż posłucham normalnie chyba do swojej playlisty na Spotify'u dodam. Tak czy jak jeżeli chodzi o cenę, możemy zobaczyć, że na początku ona jest faktycznie wygórowana z każdym przedmiotem, który wchodzi na Steam, a później z czasem spada, więc jeżeli na przykład teraz jakiś wejdzie w posiadanie właśnie takowy soundtrack, no to lepiej się go jednak pozbyć, no bo widzisz, co tutaj czeka ten przedmiot na podstawie kolejnego miesiąca. No i później tak na dobrą sprawę ciężko, żeby to jakoś tam poleciało do góry, gdyż na ogół te właśnie walizeczki z tymi soundtrackami już są w grze. Nawet jeżeli sobie patrzymy na najstarszy z tych to właśnie soundtracków, tutaj też jakiejś turbo rewelacji nie ma, jeżeli chodzi o cenę, bym powiedział, że jest stosunkowo słabo. Coś, co jest dla mnie nie tyle, że słabe, nie tyle, że przykre, tylko jednak jest dość znaczącą informacją, a mianowicie, że to w żaden sposób nie jest aktualizacja związana z dziesięcioleciem Global Offensive. Co za tym idzie, tym samym mam wrażenie, że Valve odcina się już od właśnie tego dziesięciolecia Global Offensive. Mam wrażenie, że to, co mieliśmy dostać, to jest ten właśnie to update z kapsułką, co wygląda fajną kapsułką, złego słowa nie powiedzieć nie można, fajnie to wygląda, fajnie to im wyszło, aczkolwiek no jednak wszyscy się spodziewaliśmy, że będzie to tylko kapsułka, że nie zobaczymy nic więcej, a jeżeli Valve dodaje kolejny update i nawet tutaj nie zawrze jakieś informacje o tym, no to dość słabo. Jeżeli powiedzieć, że to jest Music Kit na dziesięciolecie Global Offensive, to wtedy moglibyśmy się jeszcze łudzić, że coś tutaj z tego tytułu zostanie dodane, ale skoro nie zostało, to już chyba nie zostanie dodane nigdy.